Siemeczki, siemeczki, jestem Stasio Was, kolejny na moim kanale. Dzisiaj słuchajcie, jest to pierwszy odcinek serii Q&A. Tak, mordy. Zadaliście dość dużo pytań w 2 dni, więc dobrze sobie poradziliście. Więc bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Pierwsze trzy pytania w sumie? Nie, cztery. Zadał kolega z Radioaktywnego Świata. Jaka jest twoja ulubiona gra i dlaczego? Moją ulubioną grą jest FIFA 18 i DSJ 4. Dlaczego? No bo te gry są naprawdę spoko. Jest to FIFA, jest to gra o piłce nożnej, można sobie robić karierę zawodnika, turnieje. A DSJ to jest gra o skokach narciarskich, które też bardzo lubię. Więc... Ale gdybym miał wybierać, no to chyba bym wybrał minimalnie FIFA 18. Jakie typy gier lubisz najbardziej? Sportowe. Takie gry sportowe. O piłce nożnej. Coś takiego. Czy mnie lubisz? Jak najbardziej lubię. Co umiesz gotować? Nic. Ja nie jestem zbyt dobrym kucharzem, więc ja tu... Nie, nic za bardzo, szczerze. Dobra. Kolejne pytanie. Trzy pytania w sumie. Nie, więcej. Shadow Spring Girl. Dobra. Ulubiona książka. Szczerze, to jeżeli chodzi o lektury, no to szczerze żadnej nie lubię. Ale jeżeli chodzi o takie albumy bardziej, no to bardzo lubię takie o piłce nożnej. Tego typu właśnie albumy są naprawdę spoko. Dlaczego lubisz akurat piłkę nożną? No bo lubię grać piłkę nożną, można zdobyć naprawdę fajne nagrody i w ogóle jest to gra dla mnie, bo ja bardzo lubię. Ja już w sumie w piłkę nożną gram od 3 lat, więc w 2015 roku zacząłem grać. Co byś chciał dostać pod choinkę? Chciałbym dostać pod choinkę w sumie coś fajnego, bo nie wiem, nie mam pomysłu. Lubisz Nutellę? Lubię, powiedzmy. Lubisz mnie? Lubię. Zrobisz może jakieś wyzwanie? Na pewno zrobię. W jakimś może innym odcinku. Więc dobra, kolejne trzy pytania zadał Kalson. Twój ulubiony sport? Piłka nożna i skoki narciarskie. Jeżeli chodzi o lato i wiosnę, no to piłka nożna, a jeżeli chodzi o jesień, zimę, no to skoki narciarskie. Dzisiaj byś pojechali do Hiszpanii albo do ewentualnie Bułgarii, też by było fajnie. Jaki jest twój ulubiony klub? FC Barcelona, kurde, tylko, tylko Barcelona. Pytanie do Q&A, Mikusiek, o czym marzysz? O to, żeby być popularnym youtuberem i tyle w sumie. Ej, mordeczko, a dobra, nie. Dobra, i teraz Beryl. Pytanie brzmi tak, co sprawiło, że zacząłeś nagrywać?
Mordy, sprawiło to, że no zacząłem sobie oglądać już YouTube'a jakieś chyba 3 lata temu, czy tam 4. No i mi się podobało i zacząłem nagrywać chyba w 2016 roku i miałem na jednym swoim kanale 400 subów. Teraz mam 225, więc i tak nie jest najgorzej, ale i tak jest spoko. I ostatnie trzy pytanka na dziś zadał The White Monkey. Jakie lubisz jedzenie? Fast foody przeważnie, jakieś hamburgery, tego typu fast foody. Grasz gdzieś w jakimś klubie? Gram. Gram w Orliku Blachownia, do którego już chodzę ponad, nie no, niedługo będzie 1,5 roku. Pokażę swoje stanowisko, pokażę w jakimś innym odcinku. Więc mordy, ja wam dziękuję za oglądanie. Jutro pojawi się seria z promowania kanałów, więc eluwa i cześć.